Pomimo dolarowej ceny złota oscylującej od kilkunastu tygodni w rejonie kilku procent od swoich historycznych maksimów, nie budzi to większego entuzjazmu na rynku. Dlaczego tak jest i co musiałoby się wydarzyć, aby ceny złota ponownie przyspieszyły swój wzrost? I to właśnie temu poświęcone będzie dzisiejsze wideo. Na moment montażu tego materiału, a więc okolic czwartkowego południa, złoto wciąż dryfuje powyżej poziomu 2000 dolarów. Jeśli spojrzymy na ceny zamknięcia tygodnia, obecny może okazać się 14 z rzędu, gdy złotu udaje się utrzymać powyżej tej bariery. Pomimo tego na rynku widać mocny sceptycyzm. Z czego on wynika i co musiałoby się wydarzyć, aby ceny kruszcu ruszyły z większą dynamiką na północ? Pamiętajcie tylko proszę, że źródeł impulsów dla złota jest bardzo wiele i w tym materiale pod lupę bierzemy tylko jeden z potencjalnych obszarów. Aktualnie można przyjąć, że to ograniczone zainteresowanie metalami szlachetnymi wynika m.in. z tego, że inne klasy aktywów dostarczają satysfakcjonujących stóp zwrotu, a więc kolokwialnie rzecz ujmując, odciągają uwagę od aktywów, które jedynie konsolidują się w ruchu bocznym bądź korygują. A mowa o rosnących indeksach giełdowych, przede wszystkim na Wall Street, ale również i na warszawskim parkiecie. W odniesieniu do złota i srebra kluczem pozostaje jak zawsze rynek amerykański. Uwaga inwestorów skierowana jest od dłuższego czasu w stronę sektora technologicznego i AI, który ciągnie takie indeksy jak Nasdaq, ale i z uwagi na przyjętą metodologię związaną z wagami opartymi na kapitalizacji zwiększa swój udział w S&P 500. Im wyższą wycenę ma dana spółka, tym więcej miejsca zajmuje w indeksie. Do niedawna S&P 500 określany był indeksem szerokiego rynku w Stanach Zjednoczonych, co dzisiaj brzmi wręcz kuriozalnie, biorąc pod uwagę, jak bardzo rozepchnął się w nim udział wspaniałej siódemki. Spójrzcie zresztą na ubiegłoroczną stopę zwrotu ze wspaniałej siódemki oraz stopę zwrotu z pozostałych 497 spółek. Poza rynkiem akcji show złotu kradną ostatnio także kryptowaluty, zwłaszcza po zatwierdzeniu funduszy ETF na bitcoina. Teraz największe instytucje finansowe mogą oferować łatwe rozwiązania w zakresie nabycia ekspozycji na bitcoina, co wielu inwestorów zachęciło do przeniesienia części środków. Jednocześnie podtrzymany jest zeszłoroczny trend odpływu kapitału z funduszy ETF zabezpieczonych fizycznym złotem. O trendzie tym wspominałem także przy okazji omawiania raportu Światowej Rady Złota przed 2 tygodniami, podsumowującego ubiegły rok. Przy okazji dajcie znać, czy sami inwestujecie w bitcoina, jak Wam idzie i czy traktujecie go jako alternatywę dla złota czy uzupełnienie. Komentarze pod filmem są oczywiście do Waszej dyspozycji. Można też przyjąć, że krótkoterminowo kruszec powstrzymywany jest oddalającymi się perspektywami pojawienia pierwszej obniżki stóp procentowych za oceanem, co jak pewnie pamiętacie wynika z mocnych, podsuwanych przez amerykański Urząd Statystyczny danych z rynku pracy, czy kontynuacji kłopotów ze sprowadzaniem inflacji do celu. Swoją drogą, jeśli wątek perspektywy kształtowania się amerykańskiej inflacji Was interesuje, zajrzyjcie do pierwszego rozdziału wtorkowego przeglądu newsów. Zastanówmy się teraz, co musiałoby się wydarzyć, aby inwestorzy ponownie zaczęli uważniej przyglądać się złotu.
Jeśli przeglądaliście nasze poprzednie materiały, to pamiętacie pewnie wątek pivotu Fedu, zwłaszcza gdyby został on do niego zmuszony przy jednoczesnym braku zielonego światła ze strony sprowadzanej do celu inflacji. Taki pivot mógłby przyjąć jednak różne formy, od najbardziej standardowej, czyli obniżek stóp procentowych, przez pozostawienie stóp, ale powrotu do skupu obligacji skarbowych czy kontynuacji wygasającego w marcu programu ratunkowego dla banków, po jakieś ekstremalne rozwiązania w postaci chociażby kontroli krzywej dochodowości. Wszystko jednak sprowadza się do tego, że impulsem do docelowego wzrostu cen złota musiałby się okazać spadek atrakcyjności tego, co teraz odciąga uwagę inwestorów, a więc rynku akcji i kryptowalut. Pamiętajcie też, że gdy wszystko idzie dobrze i trwa hossa, większość inwestorów ocenia poszczególne aktywa głównie przez pryzmat generowanych przez nie stóp zwrotu. Gdy jednak zaczynają się schody, do tej kalkulacji nagle zaczyna być także brane pod uwagę ryzyko, chociażby zmienności czy kredytowe. Stąd też bądźcie bardzo ostrożni, nazywając na przykład bitcoina cyfrowym złotem, bo to instrumenty o skrajnie różnej charakterystyce. Bitcoinowi zdecydowanie bliżej jest natomiast do sektora amerykańskich spółek technologicznych, co zobaczymy chociażby nakładając na siebie wykres tej najpopularniejszej kryptowaluty oraz Nasdaqa. Ich przebiegi na skalach logarytmicznych są do siebie bardzo zbliżone. Zastanówmy się teraz, co mogłoby pokrzyżować plany bykom na amerykańskim rynku akcji. A byłoby to zapewne spowolnienie w realnej gospodarce bądź recesja. I to właśnie jeden ze wspomnianych na początku filmu obszarów, który może okazać się impulsem dla rynku złota. Dawno już nie przyglądaliśmy się temu, co dzieje się na rynku długu, a dokładniej z krzywą rentowności. Zauważcie, że nietypowa sytuacja, w której dwuletnie obligacje skarbowe mają wyższą rentowność od dziesięcioletnich, trwa już bardzo długo, a dokładnie od czerwca 2022 roku, co jest jedną z najbardziej zaawansowanych czasowo inwersji w dotychczasowych cyklach. Szare pionowe pasy, które widzicie teraz na wykresie, to okresy recesji w Stanach Zjednoczonych. Zwróćcie teraz uwagę, że owa recesja pojawia się w poprzednich przypadkach nie tyle co w trakcie trwania inwersji, tylko w trakcie normalizowania krzywej dochodowości, a więc gdy jej kształt na tym odcinku wracał do naturalnego, czyli obligacje o dłuższych terminach zapadalności płaciły więcej niż o krótszych. W przypadkach z roku 1980 i 81 recesja co prawda pojawiła się jeszcze w trakcie trwania inwersji, ale w momencie, gdy krzywa zaczynała się normalizować. Teraz spójrzcie na aktualną sytuację, jaka ma tu miejsce od paru miesięcy. O ile w połowie ubiegłego roku różnica między rentownościami 10 i 2-latków przekraczała minus 100 punktów bazowych, o tyle teraz skurczyła się do około minus 30 punktów bazowych. Jesteśmy więc na trajektorii do normalizacji krzywej, co idzie też chociażby w parze ze wspomnianym, rekordowym czasem trwania tej anomalii. W ostatnich filmach na temat konsekwencji wysokich stóp procentowych w USA przyglądaliśmy się wątkom spadających wpływów podatkowych, które są pochodną spowalniającej gospodarki. W bazie wykresów Fedu dysponujemy wykresem kształtowania się wpływów podatkowych aż od 1947 roku. Aby nieco lepiej widać było ich przebieg, proponuję przejście na skalę logarytmiczną.
Analogicznie jak przy krzywej dochodowości, także tutaj okresy recesji zaznaczone są pionowymi, szarymi pasami. Spójrzcie teraz, co było charakterystyczną cechą każdej z 12 wcześniejszych recesji. Korekta na poziomie wpływów podatkowych. Jeśli dobrze przyjrzycie się temu wykresowi, w części przypadków wpływy podatkowe zaczęły spadać jeszcze przed pojawieniem się recesji. A teraz spójrzcie na końcówkę wykresu, czyli na to, co w ostatnich kwartałach dzieje się z przychodami podatkowymi. O danych z rynku pracy i kreatywnej statystyce mówiliśmy już wielokrotnie, ale dzisiaj o czymś innym, a więc o niskiej stopie bezrobocia. Jeśli spojrzymy na jej przebieg od lat 50. ubiegłego wieku, cechą charakterystyczną niemal każdej recesji była sytuacja, w której stopa bezrobocia była po ruchu spadkowym i pewnego rodzaju kilkumiesięcznym wypłaszczeniu przy minimach. Zauważcie, że bardzo podobnie wygląda to dzisiaj. Pewną modyfikację zobaczycie z kolei na tym wykresie, gdzie czerwonymi, pionowymi liniami zaznaczono moment, w którym wskaźnik stopy bezrobocia przekracza swoją dwuletnią średnią kroczącą. A więc mówiąc kolokwialnie, gdy spadek stopy bezrobocia wytraca swój impet i zaczyna zbierać się do ponownego odbicia w górę z niskich poziomów. Do tego dorzucamy jeszcze jedną obserwację, tym razem o historii sięgającej obecnego wieku. Linia granatowa to stopa bezrobocia, a szare pasy to okresy recesji. Z kolei linia czerwona pokazuje wskaźnik wakatów do zatrudnienia. Aby spadał, licznik musi maleć szybciej od mianownika albo mianownik rosnąć szybciej od licznika. Innymi słowy pokazuje on, czy tempo zmiany zatrudnienia nadąża za nowymi wakatami, czy też kolokwialnie rzecz ujmując, zjada tylko już istniejące wolne stanowiska, a kolejnych nie przybywa. Teraz zauważcie, że spadek tego wskaźnika był charakterystyczny dla trzech poprzednich recesji, jakie miały miejsce w tym wieku. No i oczywiście spoglądamy na końcówkę wykresu i na to, co dzieje się z tym wskaźnikiem od ładnych paru kwartałów. Gdy spowolnienie gospodarcze zacznie być widoczne czarno na białym w danych makro, zadajcie sobie pytanie, na ile prawdopodobne jest utrzymanie obecnych wycen sektora technologicznego. Już teraz kapitalizacja Alphabet, Microsoft i Apple przekracza łączną kapitalizację londyńskiego FTSE 100, szwajcarskiego SMI 20 i Eurostoxx 50. Wspaniała siódemka zbliża się do kapitalizacji całego rynku złota, a liczony równymi wagami spółek S&P 500 ma za sobą ponad 500 dni bez wyjścia na nowe maksima, a ponad 70% jego komponentów wypada gorzej od całego indeksu. O tych wykresach była już jednak mowa we wtorkowym przeglądzie newsów. To, czego tam nie było, to grafiki pokazującej ekstremalną skalę koncentracji kapitału na całej amerykańskiej giełdzie w 10% największych spółek. Jak widzicie, szczyt bańki dotcom został już na tym wskaźniku przekroczony, co z kolei prowadzi nas dalej do poziomów z wielkiego kryzysu z przełomu lat 20. i 30., gdy na rynku akcji wydarzyło się to.
Kończąc już, oczywiście zawsze może się okazać, że tym razem będzie inaczej i cała lista wskaźników, które w przeszłości poprzedzały recesję, teraz okaże się zawodnych. Jeśli jednak historia po raz kolejny zatoczyłaby koło, to przy obecnych wycenach sektora technologicznego, a przy okazji wysoce skorelowanego z nim bitcoina, to jedno z ostatnich miejsc, na które chciałbym mieć w takich warunkach ekspozycję. A gdy inwestycyjna chciwość zostanie przysłonięta przez strach, kapitał zacznie się ponownie rozglądać za aktywami o znacznie niższym profilu ryzyka, na których przy okazji banki centralne budują w ostatnich latach swoją ekspozycję w rekordowym od dekad tempie.